Witam. Ja, czwarteczek tak zwany. Błażej czwarteczek tak zwany. Błażej czwarteczek do tych rzepów z lewej, nie? Tak o, oni mnie tutaj często rozłączają, nie? Rozłączają, disconnect robią i zaczynają sobie coś tam obmyślać, nie? Żołnierz tam te kogucik ze stencem, czy pietruszka, nie? Przeważnie pietruszka i żołnierz, nie? Jedna ekipa, pietruszka i żołnierz i oni tak o, wy myślicie, że jak mnie tu porozłączacie, to ja tutaj w tle nie myślę, co wy sobie obmyślacie, nie? No to jesteście w grubym błędzie. Pacany. No i psy, psy, psy. Żołnierz, psy, psy, psy. Zgniły, śmierdzący, przesiąknięty kurestwem malkontent. No. Psy, psy, psy. Jutro idę do spowiedzi świętej. Ładnie się wyspowiadam z tego wyklinania tutaj. Z tego, że papierosy palę. I tam innych grzechów nie mam, ale to i tu się od razu wyspowiadałem, no i jutro się tak też wyspowiadam. Muszę się wyspowiadać, bo muszę iść na pasterkę. Trzeba być na pasterce, trzeba komunię świętą przyjąć. I dalej walczyć oczywiście z tymi trzema pozostałymi rzepami. Żołnierz, od czasu do czasu serek, już teraz też go już wykryłem, co on tutaj we mnie powodował, i pietruszeczka. No i tamte stęciki to już to są płotki, nie? No, te trzy główne kanalie tylko zostały, nie? Chcesz żołnierz być? Kolego moim zapraszam. Jutro przyjedź do mnie, pójdziesz ze mną na spowiedź, ładnie się wyspowiadasz ze wszystkich swoich grzechów, oczyścisz się, ja ci spojrzę w oczy, aha, nie, nie, to nie, to nie, albo to tak, nie. No. Myślisz, że jestem teraz głupcem, nie? No. Ach. Tak to fani właśnie jest, tak to jest, święta się zbliżają. Już jeszcze parę dni zostało. Jutro zaś do roboty. Trzeba wstawać z samego rana. I jakoś ten jutrzejszy dzień trzeba rozplanować. Żeby wszystko było. I nie wszystko było, jak sobie życzy Pietruszeczka, żołnierz i serek. Tak jak oni sobie życzą, żeby wszystko było, ty mojego serka słynnym tą pętelką tego jego serka tak zwanego, nie? Tej fasolki jego, nie? <laughs> Tak nigdy nie będzie, grubasku. Przenigdy. No. Dla waszym Bogiem jest pieniądz, a moim Bogiem pieniądz nie jest. To jest zasadnicza różnica. Być albo mieć, albo być, albo mieć, albo być, albo nie mieć.
Ja trochę mam, a na normalne, uczciwe życie to mi wystarczy. Ja wcale nie szukam kokosów tak jak wy wszyscy. A tym bardziej szybkich pieniędzy, jakichś tanich numerów na szybki pieniądz. Ja nawet jak miałem 20 lat, to takich pieniędzy nie szukałem i takie numery mnie nie interesowały. Podsuwali mi pomysły, to zawsze ich, kurwa, robiłem im ziemię, blatowałem i zaraz te pomysły szły w kosmos. Już kiedyś, jak miałem 20 lat, to były inne czasy i wtedy tym gardziłem i teraz tym gardzę jeszcze bardziej. Nie myślcie sobie o tym waszym świecie przez te 20 lat. Myślałem często, gęsto i wszystko się posprawdzało i wszystko, wszystko, wszystko jest absolutnie jasne, co tam się dzieje, co tam się działo i co tam się będzie dziać i tam to jest świat stały, niezmienny, jak te wasze pseudozasady. Nie wygracie, tak samo ty, Nino. Z Wołowa nie będziesz mi tu krzywić wiecznie ryja i te wszystkie podkręty, co tym pacanom montujesz, to ja też tutaj z boku zawsze jestem, nawet jak śpię, to zawsze jestem gdzieś jakieś tam percepcję mam otwartą i wszystko loguję, co ty tutaj z nimi sobie uzgadniasz, wbrew mojej woli. I nigdy nie dam wam wygrać, bo ja już z wami wygrałem. Ja mam z prawej rączki i tu, Hansiku, mnie tutaj na prawej rączce tu, to ta fałka mnie wiecznie swędzi, nie tak jak ciebie na lewej rączce. I tyle. No takie dzisiaj chwilowa przemowa. Dlaczego? Bo miałem nie wrzucać niby, a to pojdy nie są. To jest wrzucone po to, żeby mi się lepiej spało i żeby te trzy pozostałe rzepy wiedzieli, że ja wiem wszystko i niech sobie po prostu uważają. Pozdrowienia fani. Elo, ao. Białe orzełeczki do góry, zbliżamy się do świąt. Życzonka będą puszczone. Mam nadzieję, że jeszcze w niejedne święta sobie porozmawiamy. Elo.